Witam was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, witam, witam. Mm, słuchajcie, ogólnie dużo się pozmieniało. Uuu, co to jest? To jest droga do ekspiarki. O, to jest strasznie długa, ale to nie chcę. Strasznie długa droga. No ale okej, może być. Niech będzie. W każdym bądź razie, e, tutaj mamy ziemniaki posadzone. Tak jest, ponieważ jesteśmy fajni, już tutaj ziemniaki sadzimy sobie. E, I w sumie możemy sobie zebrać troszeczkę tego, bo tutaj całkiem sporo tego nam się nasadziło. Możemy wszystko sobie wziąć. E, trującego ziemniaka w sumie możemy zostawić. No. Tak jak widzicie, ładnie sobie tutaj wszystko rośnie. E, tak samo tutaj nam pszenica rośnie i już wam w ogóle pokażę, co się tutaj pozmieniało, bo troszeczkę się zmieniło. W ogóle chciałbym, żeby teraz coraz częściej były odcinki. W ogóle z tego, co widziałem, już tam prawie ćwierć miliona wyświetleń faktycznie jest. Nie wiem, ile jest dokładnie teraz, ale jeżeli jest, gdy to montuję, to tak jak widzicie, już jest. Grubo, grubo. E, dobra, a już wam pokazuję, co będziemy robić. Zobaczymy, jak tam wygląda dostawa ziemniaków u nas w K F C. K F C cały czas się rozrasta i cały czas coś nowego jest. E, I są dodane właśnie ziemniaczki. Ziemniaczki możemy sobie dodać. E, jeżeli chodzi o mięsko, mięsko też jest kupowane. Chlebek trochę mniej, ale może być. I biegnijmy. Biegnijmy, biegnijmy. Ja coś tutaj nawet wejście zrobiłem, o tutaj. Tak z niego nie korzystam. Korzystam z niego, jak sobie biegnę już z powrotem. Tutaj w ogóle ludzie kolejki budują. Jestem ciekawy, co to będzie ciekawego. Ale dobrze, ale dobrze. Przy okazji możemy dać, że kupię owce. Dwie. Dobra, ile dasz? Ile mamy? czterysta dolców. Mm. Proponujcie. Proponujcie. No i zobaczymy. Ja zaproponuję. W ogóle to chyba do spawnu się ciągnie. Uuu, to jest dobre. <laughs> Dobra, e, ogólnie to patrzcie, udało się znaleźć tutaj e, sprzedawców na owce, więc całkiem spoko. E, w ogóle sobie tutaj mościk ludzie wybudowali, także to trzeba docenić. To trzeba docenić, że tutaj mościk obok spawnu jest zbudowany, że tutaj ludzie e, cokolwiek robią. Tutaj w ogóle konik, bo tutaj się z konika nie da zejść. <laughs> Widziałeś choinkę? Ta. Widziałem, widziałem. Już tutaj świąteczny okres się zbliża. Na V? Ta. Ja sobie często ludzi podglądam. Okej, zarobiliśmy sześć dolców. Myślę, że całkiem spoko. E, wow, dobra, musimy sobie tutaj przejść. Teraz. Okej. Okay. E, w ogóle naszym celem było kupienie tego, czyli lamp, a okazało się, że zaraz w sumie można by było pójść w te owce i tak dalej. To by było spoko. Nie, potem. Zobacz. Dzisiaj się skupiamy na właśnie budowaniu. E, tego nie potrzebujemy. Elytra byłaby spoko. Bacon, nie wiem, czy byłby spoko, bo on bardzo by pomógł tutaj ludziom ogólnie w całym mieście, a my nie chcemy pomagać ludziom w mieście. Jesteśmy aktualnie samolubni i chcemy sobie wszystko zrobić samemu. Dobra. Eee, Tymcio. Masz smycz?
Przybijam twój sklepik na spawnie. Nic trudnego. Zapytajmy, czy Tymcio ma tutaj yy, kupowanko. Mam miejmy nadzieję, że ma te owce i że ma smycz do nich. To by było całkiem spoko, jakby miał. Jeżeli nie ma smyczy, no to będziemy mieli problem. Bo będziemy musieli sobie tak normalnie przynieść, przynieść, a to jest niefajne. A tak to ze smyczą sobie można normalnie iść i to w ogóle szybciej trwa. A tak to trochę długa droga. Ale pewnie wam skipnę, bo ogólnie takie długie odcinki też niefajne, wiadomo, dla wszystkich. Tam widzę, że pan buduje cały czas. Spoko, spoko. Fajnie, fajnie, że tutaj jest budowla, cały czas się rozrasta. W sumie tutaj nawet dwie osoby to budują, więc całkiem spoko. Ty, ale tam nie ma mojego... Tymcio, masz owce na ser? Czy nie? Tak. A masz smycz? Ludzie, to jest wejście ładnie zrobione. Skąd? Nie wiem. Jakie kordy owiec. Dobra, pójdziemy, kupimy. E, przydałoby nam się mięsko wziąć. W ogóle cały czas gdzieś mi to mięso znika. Nie wiem, gdzie je daję. Że w shulkerze mamy. E, to widzicie, shulker jest cały zapełniony. Po prostu tutaj mam wszystkie rzeczy. W ogóle zenchantowałem sobie rzeczy. Nie wiem, czy to było już na ostatnim odcinku. Nie potrzebuję czterech. Dobra. E, przy okazji mam to, więc sobie owce będziemy mogli jako takie wziąć. To jest dwie. Mm, w sumie to by nam zaoszczędziło trochę czasu. Nie. Tymcio. O, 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 o! Za ile? Bo ta ma, tu ma, e, słodka ma na dole. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ona ma tu. Firtola. Nie wchodzić bez pytania, chyba że masz nick W S P. czterdzieści, a to dużo. To dużo. Tymcio. Podasz te kordy? Tu ma owce, ten ziomeczek. I ja wiem, że on ma owce. A tu kto ma? Domek? Shei Harakso, dobra. Jakiś zacofany chłop. No i proszę być miłym. Dobra. Eee, Słodka, podaj kordy. Owiec. Dobra, kupmy od słodkiej. O, tu jest ze słodka. tysiąc trzysta osiemdziesiąt. Dobra. Ale tu mam trzysta kratek. Bliżej. Dobra. To jest to? Mogę sobie stąd wziąć owce?
Jezus Maria, ile to jest rzeczy. Ale ja mam owce na dwieście, trzysta. Tu ma owce. Stąd da się jakoś wyciągnąć te owce? Da się. Tylko my chcemy dwie. No chodź, chodź. Chodź, chodź. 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 Chodź, no chodź. No chodź. O dobra, w sumie. Nie, nie. Do zagrody z powrotem, chodźcie. Ty. Fuck. Chodźcie tu. Te dwie małe, okej? Teraz. Ciach, ciach. Dobra, mamy to. Chodź. Chodź. Gdzie? Gdzie jest ta pomarańczowa? O, tu jest, dobra. No i mamy dwie, jest cozy. Zaraz zapłacę. Chodźcie szybko. Chodźcie. Chodźcie. Zapłacę za chwilkę. Gdzie jest ta szara? Szara, chodź. Chodź, szara. <laughs> Szara tam w dupę pcha. Deciak zostaw, dobra, idziemy, chodźcie. Owce. Szara, no. Nie trolujcie. Szara, chodźcie, chodź. No chodź. No chodź. Chodźcie. <laughs> Jezus Maria. Bo one reagują na dotyk. No chodź, no chodź, chodź. Dobra, mamy jedną. Yes. Te. Pchają tamtą drugą, czy nie? Ty, ej, ale tylko jedną mi dał. Dobra, bo ta się tutaj zaraz spali, to będzie przypał. Wyciągają tamtą? <laughs> Jaka walka. Tak. Ale przy komputerze można być. Yy, właśnie, bo tam mówiłem, że Ender Chest nam nie, nie jest potrzebny i też, że zbieraliśmy na te lampy, nie? A bardziej tutaj jest problem taki, że no tak jak widzicie, jak się nie pcha jej w dupę, to ona łatwo idzie. Że tamte pchają. Nie pchajcie.
Bo one nie będą iść za pszenicą. Pszenicą. Nigdy nie wiedziałem, jak to się pisze. Dobra, chodźmy z tą szarą i po prostu tu przyjdziemy, bo widzę, że oni się strasznie męczą z tym. Tak jak widzicie, ona mi tu ślicznie idzie, robi salta nawet. Chodź. No chodź. Bo nie macie ręki do zwierząt. Proste. Chodź, łowca. Idzie? Idzie. Chodź, no chodź. Tam most? Dobra. Dobra. <laughs> Tak się ściąga. Wiesz, co jest najgorsze? Że jeszcze bardzo, bardzo daleka droga przed nami, bo jeszcze mamy ten takie zejście w dół z schodkami. To jest problem. Jeszcze pomyślę, że to samo ze świniami, z krowami, może z jakimiś innymi łapkami, tylko może wtedy już będziemy mieć smycz ogarniętą. Więc smycz będzie spoko. O cholera. Dobra, chodź. Szybko, szybko! Szybko! No chodź. Idziesz? Fuck, bo ona przez te drzwi jakoś się baguje. Chodź. Źle to wygląda. YouTube Administration, it's only Minecraft. No idź tam! Ugh. Nie mieści się, lol. Gruba owca. Dobra, jest jedna. Super. Chodź, idziemy. <laughs> Idziemy dur. A nie, no nieźle. Jakby były takie pojedyncze schodki, to by było trudno. Tak to jest git. Dobra. Tu musimy rozwalić teraz. To jest problem. Tu nie mamy wejścia jakiego, tak, jako takiego do owiec. Ej! Chodź, idziemy. Chodź, chodź, no chodź, no chodź. No chodź. No, grzeczna owca. Hehehe. Dobra, idziemy po pomarańczową w takim razie. Szara Dan. Oni tam za czterdzieści mają. Lol. Słodka. Siema. Owca idzie do domku. No i kozi. Dobra. Ile tam było za te dwie? czterdzieści. Wypłać. czterdzieści. Nie! Chodź, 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 chodź. Chodź. Jezus Maria, nie.
Nie pchaj jej już, dzieciak. Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj. Ona idzie. Ona idzie grzecznie. Grzecznie idzie. No fuck, to słodka. Dobra, masz. Masz, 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 hajs, tu, ej. Dobra. Akcja wpieprzamy owce do domku jest zrobiona. No i pięknie. Daj mi stawiasz te drzwi, buraku. Daj to, no. Nie umiesz. Ty gdzie jest ta owca? <laughs> Dobra, widzę, że owca się zadomowiła jakoś fajnie. Dobra, myślę, że to była warta inwestycja. Dziękuję. Chodź, jestem nowym panem, chodź. No chodź. I to jest jakaś przywiązana do tej słodkiej. Rozumiem, tam było fajnie, ale u mnie też jest fajnie. To... <laughs> Nowa edycja, zamiast kotki w piwnicy to będzie hej, pokazać ci moje owce w piwnicy? A, jedna jest pomarańczowa, druga szara. Mm. <laughs> Dobra. Widzę, że tamta jeszcze czeka na siostrzyczkę, czy tam braciszka. Nie wiem. Chodź, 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 chodź. Nie ty, ta, chodź. No. Chodź, chodź. No chodź. No szara ci powie, jak tu jest fajnie. No powie ci, jak jest fajnie. Patrzcie, teraz się robi tak, robi się tak i robi się pyk. Hehe, już mamy trzy w cenie dwóch. Łatwo. Patryk kordy. No i pa. Czemu ona jest szara? Zdała się w tatusia ewidentnie. Dobra. Niechaj będzie. Ogólnie robimy to głównie po to, że będziemy mieć po prostu nowy cel do budowania, tylko do tego potrzebujemy koło dwóch i pół tysiąca bloków wełny, więc myślę, że trochę dużo, a na pewno nam się to przyda w przyszłości. Okej, tu mamy jeszcze nasiona. W sumie to borówki, tych słodkie jagody, bo można było sprzedawać. Diaksów mamy dużo. Diaksów byśmy mogli sprzedać, to by było całkiem, myślę, okej. Myślę, że możemy sprzedać dziesięć diaksów. Myślę, że dziesięć diaksów jest ok ceną. To czy dziesięć diaksów, myślę, że odpowiednią ceną będzie pięć za jednego. Czemu wyłączyłeś nether? W ogóle mam mieczyk z tym. Będzie w sobotę. E, tu mamy jeden... Uuu, za dwanaście jeden, lol. Dobra, e, sprzedam dziesięć diaksów. Jedna sztuka równa się pięć dolców. Taki mini cel, który chcę zrealizować i który myślę, że będzie nam fajny pieniążek dawać, czyli zrobić po prostu farmę. Farmę, która będzie tworzyć albo kaktusy, albo trzcinę, albo bambus. Zobaczymy po prostu tak naprawdę co będzie najbardziej opłacalne. Myślę, że trzcina mogłaby być tutaj e, odpowiednim kandydatem do tego. No bo wiadomo, ja zawsze byłem fanem trzciny. Kupię trzy. To zapraszam do mojego domku. Albo K F C, jak wolisz.
Dobra. Tak możemy robić, tylko problem jest taki, że ja chyba nie mam teraz przy sobie dokładnie. Musimy biec. Dobra, weźmy te diaksy. Weźmiemy tak z dziesięć faktycznie, tak żeby było na sel. Możemy dać sobie do shulkera. I gitarka. O, jest nasz Ditrioshi. Super. Kaskę, proszę. O, dobra. piętnaście, zgadza się. Raz, dwa, trzy. W ogóle tu jest fajny most, ten most będzie spoko. Bo jak będziemy chcieli pójść do K F C, to się pójdzie tym mostem, a jak będziemy chcieli sobie skrócić, to pójdziemy tym mostem. To jest fajny most. To jest ciekawy most. To jest most, na który czekałem, tak szczerze. Znaczy myślałem, że bardziej on odbije jeszcze. Typu, że tutaj nie będzie tego mostu, że, że on sobie odbije tam do tamtego mostu. Może jeszcze tak zrobią, że tutaj odbiją nagle. To by było całkiem spoko. No tak to dotąd to, tak średnio skrót. A tak to tutaj to by był w ogóle już dowalony, bo by się przechodziło przez mostek, wsiadało w kolejkę i już by było fajne. Tu w ogóle ktoś zamek zaczął budować. E, ciężko mu idzie ta praca, ale buduje pomału. Nie wiem, kto to jest, ale na pewno jeżeli zbuduje ten zamek, no to będzie naszym takim guru tutaj, no bo tak naprawdę tutaj budowle nie są zbyt ambitne, bardziej są tutaj podziemia rozbudowywane niż tak yy, zewnętrznie, no ale jak to lubi, jak to lubi. Może niedługo powstaną jeszcze jakieś fajniejsze budowle. Dobra, gdzie mamy detektor? Tu mamy detektor. Za trzysta jeden obserwer, dobra. Dobra, dobra, to trzeba kupić. Słucham. Ciach, ciach. Dobra. Superowo. Wypływamy na górę. I możemy kupić. Szkoda, że nie możemy kupić dwóch, tylko jednego. Mam klienta do K F C. To niech wejdzie tam. I sobie kupi coś. Dobra. Mamy obserwer. To jest, w ogóle to jest sklep, który bardzo często korzystam. Slimebola raz kupiłem, kupiliśmy też w ostatnim odcinku Shulker Boxa i teraz kupiłem obserwer. Niebieski stragan polecam, Waluś. trzysta. Trochę rip, no ale wiadomo, że to jest w słusznym celu. O nie, nie mamy trzciny chyba w ogóle. Trzcina też tu strasznie dużo kosztuje. Nie, najgorzej. Będzie dwa i pół koła. Nice. Oj, boję się. Jest przy mojej farmie faktycznie. Niedobrze. Ale dobra, najpierw zobaczmy, czy mamy trzcinę. Nie mamy. Fuck. Aj, aj, aj. Będziemy musieli się przejść w takim razie. W takim razie będziemy musieli się przejść. Ale najpierw zobaczmy, co on tam ciekawego dla nas przyszykował. <laughs> O nie. Kurczak. Daj mu mięsko.
Gerdzi. Z jej zniknie. Co jest? Masz. Idź tam. Nie chcę. Ewidentnie. Dobra. E, w każdym razie mi tu owca już urosła. Nice. Boję się, że tutaj zjedzą całe to pole. Tum, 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 tum. No ja myślałem, że się zrespi bliźniak. Nie, nie wyszło. No okej. Okay. E, weźmy w takim razie. W sumie moglibyśmy pójść w tą stronę, z tą farmą. I tutaj zrobić na przykład automata. To by było całkiem spoko. E, kura. Ja ci nie mam co ci dać. Ja ci nie mam co ci dać w ogóle. Czy to można ściąć już? Można. O, idealnie, dobra. Czad. Idealnie, idealnie. Ona nie przeskoczy mi tego? Przypadkiem? Tak mi się wydaje, że ona przeskoczy, nie? Tylko moja teoria mała. No ale niechaj będzie. E, kupię trzcinę. Zobaczymy, czy uda się sprzedać. Jak coś to chyba jakieś tłoki mamy. Ja mam... O, proszę bardzo. Takie to ja lubię. Ile dasz za trzydzieści dwa? Leciak. Ile masz? I za ile? Tak, to ja mogę rozmawiać. <laughs> Mam jakieś pięć staków. sześćdziesiąt cztery za dziesięć. Kupię. Oj, kupię, byczku. Oj, przekupiłeś mnie już. Jeszcze zobaczmy, czy mamy piasek. Mamy osiem, może być. E, mamy jeszcze jakieś wiadra? Powinniśmy mieć wiadra. Jeżeli nie mamy wiader, to ja sobie zrespię, ze względu na to, że ja miałem chyba z dziesięć wiader. Nie mam. Tu mam. Może być to jedno. Niech, niech będzie już. Strasznie dużo żelaza w ogóle tracę na tym, że pomagam innym. Dobra, biegnijmy. Tam jest deciak? Tak jest, dobra. To idziemy w takim razie zakupić. Pozbędziemy się całej fortuny mojej, no ale niechaj będzie. Ja chcę staków. Jeden. Deciak. Witam pana. Wypłać. dziesięć. Co tu mam iść? Ohoho! Skąd na to pieniążki się wzięły? Halo. Skąd na to pieniążki? Skurczybyki, ten detektor kosztuje trzy stówy. Co jest w ogóle? Dzięki. Skąd na to pieniążki? A to co się dzieje? Jak oni się...
Aha, bo tu jest ucieczka, dobra, faktycznie. Była woda. Jezus Maria. To jest strasznie szybko, nie? Bo się teleportowali wręcz. W szoku byłem. Okej, coś tu mamy w środku? Nie. Myślałem, że tam jakiś mobek niefajny się zrespił. Ale okej, mamy trzcinę, mamy wodę, mamy piasek, jest wszystko chyba complete. I możemy sobie właśnie zrobić jednym detektorem, wprawdzie, będzie biednie, ale myślę, że tak czy siak będzie spoko. W sensie nie potrzebujemy jakoś tak super, zapłaciliśmy w sumie dychę za to, fajny zysk może na tym być, więc jak najbardziej z przyjemnością mogę potwierdzić to, że jesteśmy jesteśmy aktualnie biedni, to akurat nie chyba z radością, ale mogę z radością powiedzieć, że już niedługo będziemy zarabiać pitos. I oto, przepraszam za to, <laughs> tu ma być woda, przynajmniej na razie niech sobie będzie woda. Tu ma być to. Oj, trochę chyba za wysoko to budujemy. Też tak na razie prowizorycznie, nie? Żeby było mało, ale żeby było. W sumie takie okienko z trzciną to nie by było, to by nie było takie głupie. Okej, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to, rozwalamy to. Okej. W sumie tu by mógł być ten, tu by mógł być ten piasek i faktycznie tu będzie piasek. Ciach, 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 ciach. Skoro mamy osiem tych bloczków, to myślę, że nie ma lepszego pomysłu niż faktycznie zrobić to na osiem, czyli jeszcze tutaj dwa powiększyć. Faktycznie tutaj w dwa się wkopać. I to samo jeżeli chodzi tutaj. No bo skoro mamy te faktycznie osiem, no to żalem by było nie skorzystać wręcz. Więc teraz weźmiemy sobie jeszcze tutaj rozkopiemy. Weźmiemy wiadereczko. I tutaj rozlejemy. Też powinno sięgać do końca. Tak jest. I teraz ciach, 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 ciach. I teraz ciach, ciach. No i gitarka, słuchajcie. Tak możemy żyć. Taki mały nasz biznes na sam początek. Zobaczymy, ile nam się uda jakby zgarnąć te trzcinki i tak dalej. No i okej, no trzeba jeden detektor mamy, to jest niefajne. To jest największy ból. Czyli, że mamy jeden detektor. Nie, nic nie poradzimy, no kwarcu chyba ludzie na sali nie mają, niestety. Możemy w sumie poszukać. Znajdę to, jeszcze będzie w tym odcinku, jeżeli nie, no to chyba na tym poprzestaniemy po prostu. To, to się tak robiło? Nie, wydaje mi się, że to w ogóle jeszcze na wyższym poziomie, no. Tutaj. Jezus Maria, tyle co ja budowałem tych farm, to już się zapomina człowiek. Co będzie dziać? Ciach, ciach. Tak jest. Idealnie.
E, a teraz, czy to będzie działać, jak będą w ten sposób, to będą się wszystkie przetaczać? Sprawdźmy to. To też nie jest powiedziane, że to faktycznie będzie działać. Czekajcie, ja przeglądajmy tu, bo nie widziałem. Tak, dobra, fajnie. Tak ma być w takim razie. Tak ma być. Tak będzie to na razie zrobione. Na razie trochę słabo ze względu na to, że mamy jednego obserwera, ale myślę, że sobie możemy dać radę. Tu strasznie dużo osób chodzi. Tu cały czas jest e, coś budowane i myślę, że spokojnie zasięg do tej farmy nam tutaj dadzą ludzie, więc przynajmniej sobie coś pozarabiamy przy okazji. Tak to będzie wyglądać, jak się będzie wchodzić. Tam będzie przejście, jak coś to sobie w ogóle zmienimy jeszcze tą farmę. E, na razie zbieramy sobie na obserwery właśnie, zbieramy sobie właśnie tutaj też na... Znaczy już mamy owce, więc już będziemy mogli sobie sklep z wełną na przykład otworzyć i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest całkiem spoko pomysł. Tak samo mamy kurczaka, jednego wprawdzie, ale mamy. Może gdzieś się uda zrobić tak, żeby on jeszcze jajka składał, to też by było spoko. Wtedy jakby jajka składał, to by było super w sumie. No, to by było sztos. No dobra, widzę, że tutaj mamy kolejnego niechcianego klienta w naszym tutaj K F C. No i okej, słuchajcie, na dzisiejszy dzień bilans na sto trzydzieści sześć dolarów. No, za dobre to to nie jest, że tyle mamy. Ale w każdym bądź razie wydaliśmy, myślę, że się to zwróci, jeżeli faktycznie ta farma trzciny zacznie fajnie pracować. Eee, myślę, że też to samo, jeżeli chodzi o farmę tutaj ziemniaczków, jeżeli chodzi o nasionka i tak dalej, i tak dalej. Eee, ziemniaczki już pewnie za niedługo będą w, do sprzedania po prostu tak jak e, na przykład w moim K F C ja sprzedaję, to tak samo będzie sklep administratorski, tam będzie można sprzedawać, no bo tutaj e, tak za, jak zawsze, tak jak w sumie piszę od niedawna, będą właśnie dodawane te wszystkie buraczki, jakieś inne kartofelki, jakieś inne właśnie nasionka w każdym bądź razie, no nie wiem jak to nazwać. Wszystkie nasionka typu właśnie trzcina, bambus i tak dalej, i tak dalej, wszystko będzie właśnie w tym sklepie, tam żeby móc sobie sprzedawać, żeby jakąś tą ekonomię ruszyć, żeby ludzie mogli sobie właśnie kupować tutaj bacony, elytr za niedługo, może jakieś inne ciekawe rzeczy, żeby były, żeby ten serwer po prostu już poszedł w budowanie, żeby nie poszedł tutaj faktycznie w tak, jako takie e, rywalizacje, tylko faktycznie żeby poszedł w takie budowanie, żeby tutaj jak najwięcej budowli się powstawało, żeby tutaj jak najwięcej zabawy było for fun. No i zobaczymy, już niedługo Mikołajki, także zobaczymy, będzie na pewno odcinek z Mikołajków na serwerze, a na ten czas musimy sobie poradzić z taką oto trzciną. <laughs> Zobaczymy, może wyrośnie chociaż jakaś jedna w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.